Sponsorem serii Mercedes-Benz trzysta S L jest wydawnictwo fizi Publishing. Dzięki wielkie za zaufanie. Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead. Witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Mercedesa trzysta S L z kolekcji fizi Publishing. A w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera dwudziesty czwarty numer kolekcji, a potem złożymy sobie lewe tylne koło. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. Dziękuję wszystkim wspierającym, którzy mogli obejrzeć ten film wcześniej. A teraz zaczynamy. Numer dwudziesty czwarty zawiera opona lewego tylnego koła, gumowa, felga lewego tylnego koła, metalowa, bęben hamulcowy, plastikowy, płyta nośna, plastikowa, kołpak, plastikowy, przewód hamulcowy jeden, plastikowy, przewód hamulcowy dwa, plastikowy, podkładka, plastikowa i dwa zestawy śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszym kroku bierzemy sobie, mm, bierzemy sobie oponę razem z felgą oraz co jeszcze? Z bębnem hamulcowym, ale to za chwilę. E, w pierwszej kolejności oczywiście trzeba rozgrzać oponę. Pamiętajcie, żeby rozgrzać ją do takiego momentu, mm, aż będzie naprawdę wyraźnie miękka. Będzie wtedy łatwiej ją osadzić na feldze. Ja stosuję, mm, tą oczywiście suszarę, e, i, i co? I użyję jej około trzydziestu sekund. Ok. Hmm. Czy ona jest wystarczająco miękka? Jeszcze trochę podgrzeję. Ok, jest dużo lepiej. Więc wkładamy. Czy tutaj musimy na coś zwracać uwagę? A... No nie. Jedyne, na co musimy uważać, to żeby nie złamać tego małego czarnego wentyla. Więc sobie to tak włożę. Bardzo ładnie. Teraz od tyłu przytwierdzamy bęben hamulcowy. Pilnujemy strzałeczki, żeby była w tym samym kierunku. Cyk, bierzemy sobie dwie śrubki M M i przykręcamy. Ok. Ze względu na to, że to jest lewe tylne koło, no to bierzemy sobie podwozie, odwracamy sobie tak, żeby lewa oś była wolna, tak najlepiej będzie. I w pierwszej kolejności umieszczamy tutaj płytę nośną. Tutaj mamy taki ząbek charakterystyczny, tutaj jest szczelinka, więc w ten sposób właśnie to nakładamy. O, już testuję fajerwerki. Dobra, i teraz nakładamy na to, tak jest, nakładamy na to felgę, w sensie całe koło tak naprawdę.
Trochę dziwnie. Are you sure? Bo tutaj się wsunęło do końca, tak. I to nakładamy. Tak. Następnie podkładka. Cyk. Następnie śrubka M M i przykręcamy. Ok, tylko że tutaj właśnie to, jak będzie się ruszało koło, zależy od tego, jak to mocno przykręcimy. Bo dziwo, koła przedniej, yy, przedniej osi kręcą się lekkim oporem, ale da się je y, potoczyć, a tutaj od razu się jeszcze jest rozklekotane. Trochę dziwny montaż, no ale dobra. E, teraz na koniec nakładamy kołpak. Tak jest, wszedł do samego końca. I teraz chcemy e, zamontować przewody hamulcowe. I teraz tak, mamy ten przewód hamulcowy e, i wpinamy go. Nie wiem, czy będzie widać w kamerze. Tutaj jest miejsce na niego. Więc wpinam. A, nie, tutaj trzeba od spodu. Czyli trzeba minąć tą. O, tak najlepiej. I wlazło. Czy gdzieś to montujemy? A, za chwilę będziemy przykręcać śrubką. E, więc to idzie o, tutaj na górę mechanizmu różnicowego. Teraz bierzemy ten drugi przewód i ten drugi przewód wędruje. Hmm, ale dziwnie. Ok. No, ta końcówka będzie w tym miejscu. Teraz jest za ciemno. Albo jest za jasno, albo jest za ciemno. Tak, a druga końcówka wędruje tutaj. Czy gdzieś tam pod spodem? Nie. Bierzemy sobie śrubkę T M i tutaj w tym miejscu je przytwierdzamy. Dobra, już mocniej nie przykręcam, bo mam wrażenie, że robię to już za mocno. Dobra. I to, i to by było na tyle. Tak właśnie się prezentuje rama naszego Mercedesa z zamontowanym lewym tylnym kołem. Oczywiście poza lewym tylnym kołem jeszcze podłączaliśmy sobie przewody hamulcowe, no ale to taka mm, troszkę pierdółka, taka tak naprawdę smaczek dla samych składających. A najważniejsze jest to, że mamy już trzecie koło i tak naprawdę rama już sama może stać na tych trzech kołach. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. A jeśli chcecie mieć większy wpływ na rozwój tego kanału, możecie zostać wspierającymi, klikając w odpowiedni przycisk pod tym filmem. Wspierając kanał pomagacie mi sfinansować kolejne kolekcje, które będę składał dla Was na tym kanale, a poza tym macie wcześniejszy dostęp do filmów, które wrzucam na kanał. Dodatkowo w każdą środę o godzinie osiemnastej zapraszam Was na streama, na którym składam modele z De Agostini oraz Subaru z X O Collections. A w następnym odcinku złożymy sobie tylne amortyzatory. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!